Jest!
Co to jest?
O, mój imiennik, Mikołaj! Jest Mikołaj?
Jest tam jest Mikołaj, ten mały.
Gdzie jest Mikołaj? Jest! Jest Mikołaj?
I to dla ciebie chyba.
Mikołaj cię zna, proszę. A dasz jeszcze cześć Mikołajowi?
Dawaj, Mikołaj, daj.
Ja pomogę, daj, cześć, ja pomogę, ja
No.
A drugą
przytrzymam.
Cześć.
rączkę może.
Żółwika.
I teraz modne właśnie żółwika przybij.
O!
Czy co się mówi?
Nie wstydził się ślicznie.
To nowoczesny Mikołaj.
Nie ma za co.
Żółwikiem.
Tosia.
O, jest jeszcze jeden prezent. Muszę przyspieszyć, bo czas mi się kończy, wiesz?
Karolina. Antek! Antek!
Tak, Antek. Mały Antoś.
Swoje,
To dla mojego
A zerwę.
poczekaj,
brata.
Antoś przyjdzie.
poczekaj.
To mój bratek.
Taki niegrzeczny brata masz?
No ja
Nie. Proszę.
Ale weź.
To dla ciebie.
Antoś się nie boi.
No.
Ja też się nie
O!
Jest tam Mikołaj taki.
Mogę ci...
Marcel się...
Dobrze.
Wytrych Mocka.
Za brodę możesz pociągnąć Mikołaja.
Chodź, pociągniemy Mikołaja za brodę.
No. Żeby nie tak wpadło.
Ale po co? A co masz? Pokaż.
Proszę, to dla ciebie.
Ale ładno.
No.
Ale Kamila.
Ale fajne, no.
Patrz, gitarę ma!
Fajna broda.
Brawo! Brawo!
Patrz, mam! Tosia.
Gitara, co to masz?
Z tym dużym.
Filip, co to Mikołaj przyniósł?
To jest Bartka. Gdzie jest Bartek?
Weź to.
Jest Bartek.
Idź po prezent swój, no. Idź do Mikołaja.
To jest dla ciebie prezent.
No daj.
Pierwszo mały.
A powiedz dziękuję.
I jeszcze żółwika.
Proszę.
I żółwika też trzeba.
No i żółwika, tak.
Na kolana, nie pójdzie na kolana.
O, i chodź.
Nie pójdzie.
Ja.
Do Mikołaja na kolana. Pójdzie?
Zdjęcie zrobił.
Brawo!
No,
Brawo, Bartek, brawo!
no.
Tata jest.
Jest, tato, już idziesz do mamy. Już, proszę.
A zobacz, jeszcze Mikołaj tobie ma.
O, i to jeszcze dla ciebie jest. No. I jeszcze to dla ciebie.
Ale zobacz!
Zobacz.
Ojej!
O.
Ale wielki!
Zawsze dwa prezenty.
Co?
No? A chcesz usiąść na kolanko do Mikołaja?
No, masz fajne.
Niech
Nie chcesz?
To jest dla Szymona. Jest Szymon?
Dziś jaki prezent Mikołaj przyniósł?
Oj, ty to chyba mi powiesz jakiś wierszyk, nie?
Mamo, patrz nam!
Nie znasz?
A piosenkę
Mamo!
To może mama
zaśpiewaj.
A piosenkę umiesz zaśpiewać?
zaśpiewa.
Mama!
Albo tato zatańczy. Może być?
Ja.
Tato zatańczy.
Gdzie tata jest?
Powiesz jakoś, zaśpiewasz jakąś piosenkę Mikołajowi? Tak?
Cicho.
Bo Mikołaj pamięta, co powiedziałeś mu w następnym roku, w tamtym roku. Pamiętasz, co powiedziałeś?
Czemu zawsze niech ma już dwa prezenty?
To niech śpiewa Mikołaju.
No, śpiewaj piosenkę.
Tosia,
No to może być po francusku.
Tosia to lipa, bo podziwu niech to może tyle.
A, super, proszę.
Siotry.
Oj.
Tosiu, ty się boisz tak Mikołaja, córuś.
A ja zdjęcie.
Co?
Chciałeś tatą?
No dobrze, że nie, nie jeszcze.
Nie ma prezentów, reszta wychodzi
Bakugani.
Nie ma już prezentów.
grzeczna.
To już jest dla innych dzieci. Wszystkie dzieci dostały prezent?
Ja nie!
Co to jest?
A ciebie nie miałem na liście. Jest!
Co to?
Marcel! Nie, ale tak szybko!
O!
Powiedziałem, że zrobisz jakąś sztuczkę.
A, Marcel robi.
Ja.
Marcel, Marcel!
Nie chcę.
Umiesz zrobić jakąś sztuczkę, czy nie?
Nie chcę, ja też lubię jakąś sztuczkę może.
Antoni, zobacz, jaki ma mama, mama otworzy. Mama rozpakujemy.
Wow!
Mama rozpakujemy twój.
Dajesz Mikołajowi?
Usiądź. Nie, już mama otworzy. Usiądź,
No a powiedz wierszyk.
Marcel.
No.
Zaśpiewaj piosenkę.
O, zaśpiewaj piosenkę.
Chodź, rozpakujemy.
Tak.
Chociaż kawałek.
No.
To co śpiewałeś dzisiaj?
Nie. Nie, nie zaśpiewam.
Co ona dostała,
Nie zaśpiewa? A czemu nie zaśpiewasz?
Nie. No bo tak.
To czyli nie byłeś grzeczny.
Co to, zobacz.
Byłem.
To zaśpiewaj Mikołajowi.
Proszę. Otwieramy?
To chodź do Mikołaja na kolana.
Usiądź, otwieramy, usiądź.
Marcel.
Chodź do Mikołaja na kolana.
O, czemu teraz się boisz?
O, jest, siad.
Uśmiechnij się.
O, mama zrobi zdjęcie.
Tak.
Trzymaj prezent dla ciebie.
Co się mówi?
Nie.
Nie ma za co.
Aha. Fajne. Też ja mam bionika.
I jeszcze...
Fajnie.
Jeszcze raz.
Uważaj, bo depczesz.
Pokaż.
Dzieci słuchały. No to Wojtek głośno.
Pokaż, czekaj, zobacz.
A i prezent dla świętego Mikołaja.
Ale, ale, chwila, chwila, wierszyk.
A święty Mikołaj powie jakiś wierszyk?
Powiedz wierszyk. Ja.
Może, może.
Może, może.
Dawno to było. Nie pamiętam teraz żadnego wierszyka.
No to piosenkę, Mikołaju.
Niestety włóż do worka.
Zrobię ci zdjęcie. Idź do Mikołaja. Aneta, zaraz. Idź, weź jego, panie, panie
A mogę wejść do worka?
Chodź, chodź.
Mikołaju.
Mogę do worka?
Święty Mikołaju trzeba wziąć na kolano tego chłopczyka.
No chodź. Chodź na kolana do świętego Mikołaja.
A święty Mikołaj za ten czas pomyśli wierszyk.
O!
No.
No.
Co masz, Mikołaj?
A jak nie, to zatańczy albo zaśpiewa piosenkę.
Odejdź.
Poczekaj.
No nie to
Filip, patrz na mnie.
Dwiema kartami masz jeszcze.
Uśmiechnij się do mamy.
Ej, idź zrób zdjęcie ze świętym Mikołajem.
O, papę!
No już.
No to jedna taka
Bartuś, pokaż mi to.
Trzymaj prezent i teraz
okazja tylko w tym roku.
Bartuś!
Mikołaj zdjęcie. Idź na kolanka.
Niego takiego nie będzie.
A Tosia
Idź
Ma, ja mam
zrobi zdjęcie.
Mikołaj teraz, chodź Mikołaj na
Bartuś!
Mikołaj, trzymaj.
kolanka. O, bo tata zdjęcie zrobi.
No chodź.
Chodź. Tata zdjęcie
Chodź do Mikołaja na
Daj, daj.
zrobi.
kolana.
O!
Ja idę tu.
O!
Domciu?
Się uśmiechnij tam do taty, tam popatrz na tatę.
I Bartuś zdjęcie?
A weź Zobacz, wszyscy robią zdjęcia.
Mikołaj. Zaraz tata zdjęcie robi.
I co?
Ty zrobisz?
A ja wiem, ty miałeś niedawno urodziny, tak?
Poczekaj,
Miałeś tort?
Zaraz, zobacz wszyscy Mikołaj, trzymaj Miki, zrobimy zdjęcie z Mikołajem.
Tak? No?
A był taki wujek Krzysiek, taki strasznie pijany?
Bartek, jaką ty masz Miki śliczną.
Głośno mówiący go nazywają?
Pokaż mi Miki.
Czemu zawsze Bartek ma dwa prezenty?
Już? Super, tata zrobi zdjęcie, dziękuję.
Pokaż Miki, pokaż.
Chyba Mikołajowi gorąco, bo coś tak pod kolor ubranka podciągnął.
Idź, siądzie, to zrobię zdjęcie, idź.
Albo lufkę walnął.
Jeszcze?
Bartuś, idź do Mikołaja, zrobimy zdjęcie.
Mikołaju, a jeszcze Bartek zdjęcie.
Nie ma Marty. Nie ma Marty.
Marcel, pogubisz, nie.
A gdzie masz skarpetki?
Marta jest.
To jeszcze zostały.
Ktoś się
Marta.
Kto ściągnął skarpetki?
Pogubisz, Marcel.
Ale nie, nie,
Wyciągnij, nie wkładaj rąk, masz smokusia.
No wiem, wiem.
Wyciągam skarpetki.
niech czyta, niech czyta.
No, no, no.
Wytrzyj sobie opa, bo tam jest
Jeszcze raz poproszę Roksanę.
Idź tam.
Jest Roksana?
Ciuciu da.
Zobacz, jeszcze jeden prezent dla
Ciuciu da Mikołaj.
Jeszcze jeden prezent ma
Roxanki.
Idź,
Roxanka jeszcze dostała
Mikołaj.
weź sobie.
prezent.
Bartuś, gdzie Bartek?
Proszę.
Nie, bo ona się boi. Tata, weź, ona za mała.
O.
To Patryk go weźmie.
Weź, tata, weź.
Masz w domu? Ja, to super.
Jej, co to jest? A poszli buźkę Mikołajowi szybko. Poszli mu buziaka.
I jeszcze raz poproszę Bartka.
No poszli buziaka Mikołajowi.
Bartek, prezent!
Bartek!
Bartek!
Bartuś!
Prezent Mikołaj ma!
Mikołaj woła.
Proszę!
Mają dwa.
Bartuś, zobacz.
Mikołaj woła!
Tutaj święty Mikołaj ma prezent,
Co to jest?
Prezent dla ciebie
Da
zobacz.
ma!
Mikołaj?
Bartek, proszę, jeszcze jeden prezent dla
Nie płacz.
Powiedz
ciebie.
Weź.
dziękuję.
Mama,
Dziękuję.
Idź na kolana, usiądź, to zdjęcie
Proszę.
Daj.
Na kolanko usiądzie z
tata zrobi.
Chodź.
Mikołajem.
Tak. Usiądź, Mikołaj nie zabierze, on przyjdzie za rok.
Co to jest?
Komik.
O,
Czyk, czyk zrobię.
I tata zdjęcie sobie.
Bartek!
Trzymaj się.
no, patrz na tata.
Bartek!
Popatrz tam na tata, patrz, gdzie tato?
Koko!
Mają dwa.
Marcel.
Tam, tato, no.
Tak. Już Filip, zejdź.
Weź się
Czekaj, czekaj, bo tak
Usiądź.
Gdzie tata?
No, a prześlij tatowi buziaka.
Filipa zawsze.
Jak przesyłasz buziaka?
Bartek, a pomachaj do
O, ale
Zabierz
taty.
prezent masz.
Agnieszka, zabierz kalendarz.
Bartek!
Pomachaj dla tata, pomachaj dla tata.
No machaj teraz, pokaż się do taty.
Gdzie tata? Gdzie tata?
Bartek, patrz na tatę.
Gdzie tata? Szymuś, nie otwieraj za chwilę, nie otwieraj, za chwilę, bo siądzie sobie
Gdzie tata?
Tam, super.
zdjęcie.
Dobra, już.
A pocałuj Mikołaja jeszcze w brodę.
No.
Proszę.
Całuj.
No,
No, daj buziaka od
Daj
i dasz buziaka
brody.
buziaka.
Mikołajowi?
Tak.
A ty pójdziesz dać buziaka Mikołajowi?
Daj buziaka.
Idź daj temu panu buziaka.
Ale super, chłopak jest.
A.
Brawo!
Bartek mówi, kurde, płacze.
Zostaw.
Oj, to, a to trzeba pewnie coś złożyć?
Bo nie będzie się Bartka było?
Co to jest?
Roxany prezent mu się podoba i koniec.
Panie nie.
No tam
Nie.
Raz w roku
kartka odpadła.
Tata pomoże chyba, tak?
serduszko odpadło.
A Kai też nie ma.
Tata w domu pewnie pomoże skręcić.
Ale to jest mama Kai, a to Filip.
A, dobra.
O, pomoże tata
I
Trzeba, trzeba.
skręcić?
poproszę Tosię. Jeszcze raz nasza Tosia.
Jeszcze raz.
Taka tragedia.
Ja chyba wezmę.
Ja pójdę, ja z
Proszę.
Tosia?
tobą pójdę, zobacz.
Tym razem damy dla mamy.
Zobacz, wyciągniemy rączki, tylko powiedz dziękuję. Powiedz, powiedz dziękuję.
Otworzę tacie.
Nie.
O, to chyba Mikołaj zabierze prezent.
Nie przyjdzie za rok. Nie przyjdzie za rok.
Patrz, Bartek gra z tobą.
Przyjdzie.
A idź dać temu panu Mikołajowi buziaka.
Ale nie ten sam chyba.
Poślij mu buziaka.
I poprosimy Filipa.
A poślij Mikołaj.
Jest Filip?
Poślij Mikołajowi buziaka szybko.
O. Proszę.
Trzeba był bardzo.
A daj, daj Mikołajowi buziaka w brodę.
Dasz?
Daj.
Daj buziaka w brodę.
Chłopaki się nie całują, co nie?
Pokaż.
No, to super.
Pokaż, Roxanka, czekaj, zobaczymy, co tu. Pokaż mi, Kaj, bo ja sama już.
Nie ruszaj tam Mikołajowi.
Chodź, połóż sobie tak gitarę.
Nie wyciągaj, ej.
Co tu jest?
O, ja wyciągnąć nie
Jeszcze raz.
Mikołaj normalnie
pozwolę.
No.
Bartkowi prezent
Nie pozwolę, wiesz
Ej, nie.
potrafi, no.
dlaczego? Bo to trzeba wszystkie części, bo tam są malutkie części.
Patrz.
Poproszę Filipa, bo wiem, że ma siostrę Kaję, tak?
A damy temu panu buzi? Pójdziesz tam do tego pana na rączki?
I mam dla niej prezent.
Masz, weźmiesz dla Kai prezent?
Weźmiesz? To proszę.
No, wiertarkę trzymaj.
Tylko oddaj siostrze.
No. Ja
Weź Bartek tam. Weź tam.
Daj do Mikołaja.
No, są prezenty.
Widzisz? Wszystkim takie same daj święty Mikołaj.
Tak. I Mikołaj!
Moment.
Jeszcze raz Mikołaj!
Mikołaj, o, znowu.
Mikołaj znowu.
Nie
Gdzie jest
A
grzeb w nosie,
Mikołaj?
idź, idź tego pana złap za
idź.
Proszę!
brodę. Idź go tam łapu za brodę mu zrobić.
Co się mówi?
Pójdziesz mu zrobić łapu?
Ale to dla
Mikołaj, a
Proszę!
Mikołaja powiedz.
daj buziaka
Proszę!
Idź, daj buzi.
Mikołajowi w brodę.
Daj! A, dzięki!
Ślicznie, brawo!
Brawo, Mikołaj.
A ty pójdziesz dać panu buziaka?
Jaką
I
Mikołajowi?
wielkanie ma.
Szymon!
O!
Proszę, Szymon!
Chodź jeszcze. Weź stań tak troszkę, Maciej.
Szymek też musi dać buziaka Mikołajowi.
No chodź na kolana, mama zrobi zdjęcie.
Za drugą paczkę trzeba dać Mikołajowi buziaka.
Co tam jest?
No, chodź, stary.
Ja idę tylko w kuchni przewietrzę, Na parę minut.
A co to jest za pan? Idź tam do niego, no idź tam do niego.
Brawo! A teraz daj buziaka jeszcze.
No. A, dzięki.
No idź mu zrobić łapu.
Mama, pomożesz mi to potem układać?
Dobra.
Zaraz, patrz.
Idź mu zrobić łapu.
Boże!
Ale masz prezenty.
Idź zrobić łapu Mikołajowi. Idź zobacz, co ma Mikołaj
No.
Mikołaj to miał duży worek.
we worku. Idź zobacz, co on ma tam we worku.
I jeszcze Antoś.
O,
Proszę.
Antoni!
Jest Antoś.
Idź do Mikołaja na kolanka.
Chodź, proszę, zobacz.
o.
Patrz, ciuciu.
Jak ślicznie. Antoś!
Patrz tam na mamę. Gdzie mama?
Bartuś, a co ten Mikołaj ci przyniósł?
Gdzie mama?
Antek!
Masz.
Nie chodź tam nóżkami.
W jest. Gdzie ty jesteś?
Biedny. Twoje.
Chodź.
Które twoje buty?
Chodź, idziemy.
Ajajaj, za głowę się złapał.
Oj, oj, oj. Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Nie ruszaj tam. Idź do pana, idź do pana Mikołaja na kolanka, szybko.
Jeszcze mam jeden prezent. Marcel!
Uuu, Marta jeszcze prezent.
Uśmiechnij się ładnie.
Chyba ty dzisiaj musiałeś być grzeczny.
Idziesz tam do pana.
Dwa prezenty. Co ty na to? Będziesz nadal taki grzeczny czy nie?
Mama i Mama
No to super, proszę.
Co się mówi?
i
I pamiętaj, że Mikołaj pamięta wszystko. Drugi rok spyta.
Porwałeś właśnie, gdzie ja będę wkładać?
I już jestem spóźniony, muszę iść.
A jeszcze tańczysz, jeszcze śpiewasz.
Mikołaju! Mikołaju, a może zdjęcie ze wszystkimi dziećmi zrobisz?
Co śpiewam? No oczywiście, że tak.
To szybko, bo gorąco.
No siadajcie.
A nie mogę!
Mikołaja, weźmiesz Mikołaj, o.
Proszę.
A kto jeszcze na kolanko?
O, jaki piękny lizak.
Chcesz zdjęcie zrobić z Mikołajem?
Idź tam siadnąć
Idziemy zdjęcie zrobić.
Mikołaja.
i pan zrobi zdjęcie. Patrz, i siadł zrobi z Bartkiem.
No.
Ale Kasiu, poczekaj, ja stanę.
Bartek też tu siedzi.
Proszę.
Nie bój się.
Stań, ja stanę, stań, ja nie puszczę.
No tu sobie sobie stań z Bartkiem. Stań sobie.
Oj, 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 oj.
Nie.
A ciocia zrobi zdjęcie.
Szymek, Szymek. Chodź, idź Mikołaja.
Chodź, my o tak. Mama też do dzieci, chodź.
Idź do Mikołaja na kolanka.
O, pan zrobi
Mikołaja
W worku.
zdjęcia.
Chodź, Filip, chodź.
To idź do cioci sobie usiądź.
Wszystkie dzieci idź koło Mikołaja.
Ko koło cioci sobie idź usiądź.
No, masz lizaka.
Chodź, Roxanka, chodź.
Idź tam sobie siądź.
Chodź, chodź do mnie.
Zrobi zdjęcie, ale nie bój się.
Roxana. Poczekaj,
Może też.
Idź na szybko.
Roxanka,
Do Mikołaja na kolana.
Idź tam, ciocia zrobi.
chodź do mnie, chodź.
No.
Chodź, i Tarira, chodź.
Patrz ile, patrz, co robi zdjęcia.
O, o.
Mikołaj.
Kurczę, rozrzucam.
No.
O tak, Filip, żeby to się było
Mikołaj, popatrz tam na tatę.
Pa, pa, pa.
widać. O, Filip.
Mikołaj, Mikołaj, na tatę popatrz.
Wszyscy machają ładnie.
Zobacz, ile.
Tam, na tatę, tam, tam na tatę.
Radek, a gdzie nasz aparat? A jego nie ma oczywiście.
O, ten rządzi.
A ten wylej.
Jo.
A gdzie jest aparat?
Uśmiech dla V I P-ów.
Radek!
Antek!
Antoni, chodź do nas.
O, masz, trzymaj Lisa.
Co tu leci?
No tak to na pewno zrobisz na wyczucie.
Dzięki.
Da.
Czekaj, jeszcze nie!
Nie teraz, w domu.
Roxanka, chodź tu.
W domu.
Cześć,
W domu powiedziałam.
Bartek!
Idź
gdzie mama?
Bartuś, na
szybko, idź tam szybko do koci.
Pomachaj do tatusia, Tosiu, pomachaj do tatusia.
Zdjęcie zrobią. Siadaj u koci na kolanka.
Chodź, chodź
Bartuś!
Siadnij sobie.
jeszcze.
Trzymaj.
No, chodź do
Bartek! Ania!
Bartek, chodź!
cioci, do cioci, do cioci.
Bartek, Mikołaj, chodź ci coś da.
Do cioci, o, o.
Bartek, wstań, mama zdjęcie zrobi.
Szybko zdjęcie.
Bartuś, chodź, chodź.
Chodź, Mikołaj coś da, chodź.
Siad. O, a zobacz, gdzie mama?
Siadaj! No siadaj, mama cyk cyk zrobi.
Ja.
Mikołaj prezent trafi normalnie, organy chciał Bartek dostać.
Tak.
Dobrze. Mikołaj już musi iść
Zobacz, jak go ciągnie.
Dać ci to?
Dobrze, to
odwiedzić
To masz.
wstajemy, wstajemy, bo święty Mikołaj już ucieka i przyjdzie za rok.
następne dzieci. Bo renifery moje tęsknią za mną, wiesz?
Ale musicie ładnie podziękować, żeby przyszedł za rok do was.
Mikołaj, masz wstecz.
Bo nie przyjdzie później.
Parę kiedyś zrobiłem. I wiesz, zostało. Nie życzę nikomu. Ale co tu dużo gadać, na mnie czas. Cześć wszystkim!
Ho, ho, ho!
Dzwonki ma na miejscu.
No, dziękujemy.
Chodź, Roxanka.
Co?
Dziękujemy.
Chodź, Roxanka, papi to odpakuje zaraz, daj papi to odpakuje. Patrz, chowamy to.
Pa, pa!
Patrz tu. Chowamy to tutaj.
Mi gorąco, ale jemu.
Szybko tutaj. Daj papi to otworzy.